Zastanówmy się, czy zawsze mamy możliwości i czy musimy kupować duże palety, żeby móc zarabiać? No, mieszkając w bloku czasami jest ciężko, a więc z pomocą przychodzi do nas Gruba Paka. Gruba Paka to nowy gracz na rynku zwrotów konsumenckich oferujących boksy w kategoriach A, B i C w dosyć przystępnych cenach, więc sprawdźmy, czy to się opłaca. Powinno być ciekawie. Zobaczmy, co mamy w tej grubej paczce. Lecimy po kolei. Raz, dwa, trzy i cztery. Są to kable R J czterdzieści pięć. Chciałbym Wam jeszcze na samym początku powiedzieć, ile kosztowała ta paczka, bo to na pewno będzie Was mm, e, interesowało. Już tylko sobie to znajdę. E, moi drodzy, paczka ta kosztuje tysiąc trzysta osiemdziesiąt trzy złote brutto. Jest tutaj szesnaście produktów, a więc mamy cztery kable, które, już Wam mówię, będą kosztowały w granicach piętnastu złotych za sztukę, więc sobie to doliczymy i mamy cztery razy piętnaście, czyli mamy już sześćdziesiąt złotych. Kable rzecz przydatna do kamer, do wszystkiego można działać. Dobra, lecimy sobie dalej. Co my tutaj mamy? Proszę bardzo, słuchawki G czterysta trzydzieści pięć. Sprawdźmy, jak to wygląda w środku, bo jestem bardzo ciekawy, czy jest tutaj wszystko, co być powinno. Zobaczcie. Odbiornik tam sobie lata w środku, słuchawki są. Pytanie, czy się włączą, ale powinny teoretycznie. Proszę. Śmiga. G czterysta trzydzieści pięć. G czterysta trzydzieści pięć. Słuchajcie, sto siedemdziesiąt złotych w sklepie kosztują te słuchawki, więc patrząc na opakowanie, ja osobiście, nawet przepraszam, dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych kosztują w R T V Euro. Zobaczcie, jak to wygląda. R T V Euro, Media Expert, takie są ceny. Niby na Ceneo też są za sto siedemdziesiąt, ale liczmy sobie sto pięćdziesiąt złotych za nie, ze względu na pudełko i faktycznie to, że można dostać w niektórych sklepach je troszkę taniej. Więc plus sto pięćdziesiąt mamy dwieście dziesięć złotych. E, I w zasadzie można powiedzieć, że dwa produkty, jeden w wielosztuce. Co mamy dalej? Moi drodzy, Tilt T V Wall Mount Fits, dwanaście cali. Jest to taki oto, e, to jest chyba do zamontowania telewizora, tak mi się wydaje, ale zaraz sobie zobaczę, jak, jak to tutaj wygląda. Okej. Moi drodzy, mamy tutaj mm, taki oto zestaw do mocowania monitora albo telewizora e, z VESA dwieście na dwieście milimetrów, e, od dwudziestu dwóch do pięćdziesięciu pięciu cali i słuchajcie, to kosztuje sto dwadzieścia złotych w cenie rynkowej, więc bardzo spoko, mamy trzysta trzydzieści, sto dwadzieścia kosztuje ten uchwyt. Co mamy dalej? Proszę bardzo, Waterproof Case for GoPro Hero dziewięć.
Taki oto waterproof case. Widzę, że jest, ale chyba już pływał, bo przerdzewiał. Jest używany. E, ale jest. No to myślę, że zaraz zobaczymy, ile on będzie kosztował. Waterproof case. Ile to może kosztować? Hero dziewięć Black. Dokładnie taki kosztuje pięćdziesiąt złotych na Media Expert. E, więc on tutaj będzie kosztował plus, no myślę, że dwadzieścia pięć złotych. Tutaj więcej za niego nie weźmiemy ze względu na to, że jest w takim, a nie innym stanie. E A. Basic sześć. Co tu mamy? To są jakieś nogi. Tak mi się wydaje. Tak, plastikowe nogi do mebli to są, słuchajcie, które będą kosztowały w granicach sześćdziesięciu złotych, bo sobie już je znalazłem. Plus sześćdziesiąt i takie już raz mieliśmy, więc ta cena jakby jest. No są nowe, są wkręcane na e, imbus, więc jest spoko. Plus sześćdziesiąt złotych mamy, słuchajcie, czterysta piętnaście złotych. Lecimy dalej. Kolejny Amazon Basic. E, baterie, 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 baterie alkaiczne, czterdzieści sztuk. Tak to wygląda. Są otwarte, ale są po prostu, więc obstawiamy, że mniej więcej około czterdzieści złotych chyba będą kosztowały. Zaraz sobie zobaczymy. Ym, tak, w granicach czterdziestu złotych plus czterdzieści złotych. Tyle kosztują te baterie, e, więc bardzo fajnie. Lecimy dalej. Moi drodzy, Marsmatic siedemset. E, Staedtler, jest to marker. Marker Staedtler Marsmatic siedemset. Marsmatic siedemset, już sobie patrzę. E, całe jedenaście złotych. Plus jedenaście dopisujemy. Taki Marsmatic. E, więcej on nie kosztuje niestety. Dobra, lecimy. Najciekawsze są na dole, widzę tej rzeczy, więc proszę, Mars Gaming R G B. Taki oto, mm, taki oto padzior. E, taki oto padzior. I teraz tak. Mm, zobaczymy sobie, ile on kosztuje. Wow, powiem wam, że sztos, bo on świeci w takie różne kolory. Zobaczcie, tak to wygląda. E, no już widzę, że on spokojnie sto sześćdziesiąt na Morele kropka net kosztuje. E, więc, tylko czy to jest ten model? Tak, to jest ten model, tak. To jest ten multiplatform, można do telefonu, do tabletu i tak dalej. Także to jest dokładnie to samo. sto dwadzieścia złotych liczymy, plus sto dwadzieścia. pięćset osiemdziesiąt sześć złotych, moi drodzy. I dalej nie wyciągnęliśmy, e, tutaj fajniejszych produktów. Co tu mamy? To jest chyba worek po tym, co tutaj było. Staedtler. Dalej. Lecimy sobie dalej. Proszę bardzo, Logitech G pięćset dwa Hero. Tutaj mam napis. Mm, wygląda na nową, oprócz tego, że nie ma opakowania, bo w sumie spakowana jest, zobaczcie, bardzo, bardzo ładnie, ale zobaczmy sobie ją, bo faktycznie warto będzie zerknąć.
Pokaż, jak to wygląda. O, widzisz, dobrze, że otworzyłem i czasami warto otwierać takie rzeczy. W sensie ona nie jest w złym stanie, ale po prostu była użyta. Po prostu była użyta i jeśli śmiga, a to jest kategoria A B, więc raczej musi, G pięćset dwa Hero. Sprawdzam sobie, ile kosztuje. Słuchajcie, dwieście, pięćset złotych. Co to jest w ogóle za dziwna cena? Patrzcie na to. Amazon sto osiemdziesiąt trzy, pięćset pięćdziesiąt na Morele i tysiąc na Allegro. Ja tego nie rozumiem, o co tu chodzi. Ale z czterysta osiemdziesiąt na Allegro.
Poszły w górę ceny.
Ej ty, powiem ci, że te ceny naprawdę są jakieś niesamowite, nie? Aż zobaczę sobie, bo szok. dwieście dwadzieścia trzy złote jest na Allegro jedna. Jest w stanie nowym. Tylko jest biała. Czy to komuś robi różnicę? Jakby, no raczej tak, ale dwieście pięćdziesiąt złotych około nowa kosztuje. No na świat zakupów dwieście dziewięćdziesiąt, no kurde, około trzysta w zasadzie można mówić, że ona kosztuje. Powiem tak, patrząc na to, że ona jest delikatnie gdzieś tam przykurzona i, i może parę razy użyta, to dałbym ją za sto dziewięćdziesiąt złotych, bo dwieście, no czterdzieści już kupisz nową, plus sto dziewięćdziesiąt dajemy. Myślę, że to jest spoko cena. Dobra, z dwie dychy jeszcze zejdę, no to minus dwadzieścia, to robimy faktycznie sto siedemdziesiąt złotych, czyli siedemset pięćdziesiąt sześć aktualnie mamy. Całkiem okej. Co mamy dalej? Lecimy! Proszę bardzo! Roccat Kone X P. Roccat Kone X P. Pokaż, jak to wygląda w ogóle.
To jest też myszka?
Tak.
Kolejna.
Ale ta wygląda już dużo lepiej, prawda?
Mhm.
Ta wygląda jak totalnie nowa.
Jak wyciągniesz, to ci powiem.
No nie, nie chcę tego wyjąć, bo... Aha, bo tutaj wychodzi. Nie, jest ukurzona, tylko jest git. Nie, no to nie jest używka raczej. Nie, gdzieś tam przykurzona może magazynowaniem.
No taka powystawówka fajna.
Powystawówka bym powiedział, taka w bardzo idealnym stanie można powiedzieć. E, słuchajcie, Roccat Kone X P I M O. Ja już dawno tych myszek nie widziałem, generalnie to jest jeszcze taka fajna, bo ona jest taka świecąca.
Takie jeszcze chyba nie mieliśmy.
Chyba takiej jeszcze nawet nie mieliśmy. Roccat Kone X P. Dawaj, to musi być drogie, bo to wygląda jak milion dolców. trzysta czterdzieści w euro w R T V A G D. Czyli dwieście osiemdziesiąt tutaj z czystym sumieniem robię. Za nią robię dwieście osiemdziesiąt z czystym sumieniem, więc robię plus dwieście osiemdziesiąt, to jest tysiąc trzydzieści sześć złotych.
Też spoko.
Jak dla mnie mega spoko. Dobra, lecimy dalej. V-Tech. A, chciałem pokazać, to jest jakaś etykieta. Telefon. Telefon stacjonarny V-Tech C S tysiąc pięćset. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. C S tysiąc pięćset V-Tech. Ile to kosztuje? Ile to kosztuje, moi drodzy? Jest to pojedyncza czy podwójna słuchawka? Pojedyncza słuchawka. Na Allegro, moi drodzy, kosztuje ona, w Empiku kosztuje sto dziewięćdziesiąt sześć złotych, słuchajcie. A na Allegro kosztuje sześćdziesiąt, a na Erli pięćdziesiąt. Więc jak to telefon, to nawet nie wiem, czy chcę go otwierać, bo obstawiam, że będzie nowy. No, tak jak myślałem, patrz.
W foliach. Standardowo dla telefonów jest w foliach, więc liczę za niego sześć dych, no po sześć dych ten telefon się sprzeda. My często je mamy, więc plus sześćdziesiąt, mamy tysiąc dziewięćdziesiąt sześć złotych. Dobra, zaczynamy z czymś dużo ciekawszym. Patrz, Joy-Con Charging Grip do Nintendo Switch. Joy-Con, myślisz, że będzie nowy?
Nie wiem, różnie z tym bywa.
Sprawdź. No to w końcu są zwroty, prawda?
No.
Wygląda, jakby był w całkiem dobrym stanie, jeśli będzie. No ten akurat jest totalnie nowy. Zobacz, nawet nie ma ryski, nic. Totalnie nowy Joy-Con. Ile on kosztuje? Dla mnie cena jest ciekawa, bo takiego jeszcze nie mieliśmy. Jest taki bardziej przeźroczysty, można powiedzieć. On będzie takie czarne. Joy-Con Charging Grip. Dobra, zobaczymy sobie. Joy-Con Charging Grip. sto trzydzieści dziewięć złotych powystawowy na Allegro. sto sześćdziesiąt powystawowy. E, na stronie, na stronie oryginalnej kosztuje sto sześćdziesiąt. Czyli sto trzydzieści dziewięć powystawowy, no sto trzydzieści bym dał. On jest jak nowy, on jest totalnie nowy. Dwie plomby jakby miał, to on by był po prostu nowy, więc sto trzydzieści możemy doliczyć. Plus sto trzydzieści. tysiąc dwieście dwadzieścia sześć złotych. Co my tu jeszcze mamy? <laughs> Magnesy, moi drodzy, magnesy, oho, ho, ho. Molto de lusso. No, magnesy pewnie liczę ze dwadzieścia złotych, bo więcej nie będą kosztowały, myślę, że tyle. Dalej, lecimy z tym. Digiti Radio pięćdziesiąt jeden z Technisata. To jest w ogóle jeden z topowych produktów, które się sprzedawały u nas kiedyś. Zobacz, Technisat Digiti Radio pięćdziesiąt jeden. Wow, biały. Jak myślisz? Strzelaj cenę, ile będzie kosztował?
Nie mam pojęcia, sto osiemdziesiąt?
Pokaż mi to. No powiem Ci, że dwieście siedemdziesiąt złotych w R T V Euro A G D.
Wow, no to dużo.
E, dwieście na Allegro i taką też bym przyjął cenę. Słuchaj, trzysta pięćdziesiąt w R T V nawet jest. dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dwieście dwadzieścia Amazon w promocji. Plus dwieście, on jest nowy totalnie. Robimy plus dwieście z czystą po prostu kartą, z czystym sumieniem. Plus dwieście złotych. I teraz coś, co widzę, to jest totalnym sztosem dla mnie. Moi drodzy, co to jest? Są to słuchawki Bang Olufsen. Bang Olufsen E osiem Sport. E, opakowanie jest takie, mm, powiedziałbym, troszkę nadwyrężone. E, no, trochę w podróży było, wiadomo, trochę jakiegoś klienta pewnie. Gdzieś tam ktoś się zakleił taśmą, potem ktoś drugi na sortowni, potem ktoś w Amazonie się do niego dobierał i to tak potem wszystko wygląda. Ale pudełko nie jest najważniejsze. Liczy się wnętrze.
Patrz, jak to wygląda w ogóle. Ja pierdzielę. Powiem jedno. Ja mam słabość do marki Bang Olufsen, dlatego że uważam, że robią po pierwsze bardzo drogie rzeczy i to jest fakt, ale po drugie robią naprawdę jakościowe te rzeczy. I jeżeli chodzi o muzykę, to Bang Olufsen jest moim zdaniem dla takich konsumentów jeden, jedną z lepszych marek, którą można sobie wybrać w nawet miar-, w miarę przystępnej cenie. To jest takie moje zdanie. Moim zdaniem wyglądają na nowe, tak szczerze.
No.
Totalnie moim zdaniem wyglądają na nowe. Jest to kategoria A B, więc w ogóle nie, zak-, nie zakładam, żeby miały nie działać.
Zobacz same słuchawki.
Nie mają gumeczek, ale niekoniecznie muszą tutaj mieć, nie?
Gumeczek. Może są w zestawie nowe. Nie wiadomo.
Tutaj pokaż, tu jest kabel chyba miał być. Nie, tutaj nie ma. Nie ma, nie ma. A tutaj? Czy kto, czy, czyżby ktoś sobie gumeczki zajumał?
Nie ma, nie ma. No, zajumał.
Nie ma gumeczek!
Zajumał.
Ktoś gumeczki zabrał. No dobra, moi drodzy, gumeczek nie ma, ale też jest dobrze. Gumeczki takie uniwersalne, myślę. E osiem Sport. Sprawdźmy to. No, powiem Ci, że używane siedemset. X kom. Zobaczmy sobie w X kom ile kosztują.
Siedem stów?
Używane siedemset kosztują, no. Kurde, nie mogę znaleźć nic dostępnego. Electrostore ma jakieś za sześćset. Eee, tysiąc sześćset złotych w Media Expert były. Ale były też za sześćset trzydzieści na Morele, tylko że ja nie widzę, żeby to było na Morele za tyle pieniędzy, chyba że to jest jakiś, wiecie, błąd cenowy. Euro kropka com. Kurde, ciężko to cenić w ogóle, bo bardzo mało jest dostępności tego. O, bank, ten Amazon. tysiąc dwieście dwadzieścia złotych na Amazonie są. tysiąc dwieście dwadzieścia złotych za słuchawki. Odliczmy sobie gumki, że to jest Bang Olufsen, to one będą pewnie kosztowały koło stu złotych, żeby kupić oryginały na pewno. Więc odliczajmy sobie gumki stówę, yy, odliczmy sobie to, że opakowanie jest podniszczone, odliczmy sobie przykładowo sto pięćdziesiąt dwieście złotych, mamy trzysta, jeżeli one działają, no dobra, osiem stów, spokojnie myślę, że jesteście w stanie je sprzedać za osiemset złotych. Czyli robimy plus osiemset złotych, to jest ostatni produkt z tej, e, z tego boksa. I teraz zobaczcie, wymiary boksa takie, że możecie jak z pudełkiem z butów iść sobie i wnieść go na, do, do bloku, więc jak ktoś nie ma możliwości przechowywania dużych produktów, moim zdaniem super. Sprzedaż na Vinted genialne, mało produktów, są małe produkty, łatwo je wysłać, gdzieś zabrać do paczkomatu i tak dalej, więc myślę, że spoko. No i słuchajcie, zrobiliśmy dziewięćdziesiąt procent no na kategorii A B, no bo to jest kategoria A B, tak było przynajmniej opisane, więc myślę, że całkiem, całkiem zacnie. Dajcie znać, co ty myślicie w komentarzu. No i co? I widzimy się w kolejnych materiałach, także dziękuję serdecznie i do zobaczyska. A, przepraszam, i pamiętajcie o subiku, łapce i dzwoneczku, bo no jednak to tam gdzieś te zasięgi poprawia. Siemanko, hej!